Witajcie kochani. Tak kończymy rok takim fajnym wydarzeniem. Pokażę Wam album. Ten album będzie przeznaczony na licytację na rzecz Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Wykonało go 5 osób i jest to tak zwany album, podróżujący album. Jego podróż polega na tym, że tworzy go kilka osób. W naszym wypadku jest to 5 osób. Ja Wam będę po kolei pokazywała i mówiła imiona i nazwiska osób, które wykonywały ten album razem ze mną w mojej grupie, bo takich albumów powstało 4. To jest bardzo stara tradycja skrapowa, tworzenie właśnie takich albumów wędrujących. Kiedyś, wiecie, nie było tak rozwiniętych social medii, żeby po prostu można było sobie wirtualnie jakby tworzyć i tworzono, żeby poznać inne techniki, jakby pracę innych ludzi, to tworzono właśnie takie podróżujące albumy. To jest bardzo pouczająca lekcja skrapowania. Widzi się pracę innych ludzi, innych skraperek, widzi się technikę innych skraperek. I powiem Wam, że to jest naprawdę bardzo emocjonująca <laughs> praca. W moim przypadku, to znaczy w moim przypadku, w przypadku naszej grupy, my kupiłyśmy sobie grafikę na Etsy i z tej kupionej grafiki stworzyłyśmy album. Tak naprawdę w klimacie zimowym, świątecznym, więc zaczynamy. Okładka jest płócienna, jest wykonana przez Agnieszkę Sady. Ona wykonała okładkę i jakby całą podstawę albumu, czyli główne karty, i ozdobiła wewnętrzne strony okładki. I to zadanie przypadło na Agnieszkę, ponieważ ona w naszej grupie jakby najlepiej właśnie wykonuje takie prace typu właśnie okładki zrobione z płótna introligatorskiego, więc to zadanie powierzyłyśmy Agnieszce i Agnieszka wykonała dla nas właśnie tą główną bazę. Stronę tytułową albumu wykonałam ja i tutaj pokusiłam się i tutaj niekoniecznie bardzo będzie widać, ale ja w tym albumie, jeżeli chodzi o rzeczy, które ja robiłam, postawiłam na wydruk tych papierów na papierze fotograficznym, a tu w tym przypadku jest to papier fotograficzny. Musiałam przypauzować. <laughs> W tym wypadku ten papier fotograficzny jest hologramowy. On hologramuje, niestety w kamerze nie będzie za bardzo widać tego hologramu. Zapięcie, jak i właśnie przyozdobienie okładki zrobiłam ja, ale jedziemy do środka. Zaczynamy, że tak powiem, zaczyna się magia. Wewnętrzna strona okładki jest stworzona jeszcze przez Agnieszkę Sady. I tutaj idziemy dalej, Edyta Marczyk i ona wykonała pierwszą kartę. Jest to mata na zdjęcie, jest tak genialnie zrobione wszystko, czekajcie.
Jak już jestem przy Jastrzębiu, to bilet na <laughs> mecz jastrzębski. Te grafiki są tak poprzyklejane, że to zdjęcie tutaj, widzicie, ładnie wejdzie nam po te graficzki. Wszystkie grafiki, wszystkie wycinanki, wszystkie jakby papiery są właśnie z jednej kolekcji skonstruowane, więc tutaj nic nie powinno uciekać. Album ma 4 karty główne i ma kieszenie jeszcze od góry, gdzie są maty. Na matach są takie znaczki, które też wydrukowałam właśnie w tym papierze fotograficznym, na papierze fotograficznym, hologramicznym i to daje taki fajny efekt. Następną stronę po lewej stronie wykonała Edytka i jest to wodospad na magnes. Pięknie skonstruowany. Cyk. Następną stronę, czyli już jakby trzecią stronę, trzecią i czwartą stronę wykonała Małgorzata Lewandowska. I tutaj mamy, ja tak bardzo po omacku, bo wiecie, jak ktoś wykona album, to trzeba tak po omacku, to nie ma tak, że hop siup. I Małgosia wykonała tutaj, patrzę, czy dobrze widzicie, o, element pop-up, otwierany i element pop-up, wkleja się zdjęcia, fajna inscenizacja w tle. Tu przyklejać zdjęcie, też jest właśnie tak skonstruowane, że tu zdjęcie wejdzie pod grafikę. Zamykamy, zamykamy. Na górze jest kolejna mapa <laughs> i lecimy do strony czwartej. Też wykonała ją Małgosia. Otwieramy, czary mary. Czekajcie. Czary mary, hokus pokus. Proszę, jest książeczka. Ona mogłaby wyglądać jak lewitująca książeczka. Mata na zdjęcie. Można tu przykleić zdjęcie. Grafika jest ozdobnie i tu może wejść duże zdjęcie. Album jest tak zrobiony, że bardzo fajnie mógłby wypracować czy święta, rodzinne duże święta, czy zimowe święta, żeby właśnie uwiecznić sobie okres świąteczny i noworoczny właśnie w takim albumie. Następne dwie strony wykonała Irmina Wojciechowska. Jest to strona 5 i 6. Irmina jest osobą początkującą w skrapowaniu, tworzeniu albumów, ale jak widzicie, świetnie sobie poradziła. Dwie maty na zdjęcia i te maty służą do zamykania tak naprawdę tych wrót. Patrzę, żebyście dobrze widzieli. Do zamykania tych wrót otwieramy i mamy grafiki z kolekcji, jedno duże zdjęcie lub dwa małe. Zamykamy wrota matami na zdjęcia. I następna strona po lewej stronie też jest Irminki. Otwierane na magnes. Otwierane. Tu jest coś, ja tak patrzę po grubości, wiecie? I zobaczcie.
I to jest osoba zupełnie początkująca. Jak dużo zdjęć można zmieścić. Widzicie, to wszystko można, tutaj wszędzie można wklejać zdjęcia zamykane na magnes. Następne dwie strony wykonałam ja. Po prostu najzwyklejsze na świecie ramki. Tu duże zdjęcie, dwa mniejsze zdjęcia. Zamykane na taką wskazóweczkę fajną. Następna jest to po prostu kieszeń. Wykonałam tutaj taki zimowy shaker. Też oczywiście grafika wydrukowana na papierze fotograficznym. I z kolekcji dwie koperty wycięłam, w której są maty na zdjęcia. Też właśnie wykonane w tym holograf, ale można to potraktować jako widokówkę. Jak i jedną, tak i drugą. To jest oczywiście, grafiki są z kolekcji. Także tak to wygląda. To jest po prostu najzwyklejsza na świecie kieszeń, ale tutaj też można przykleić zdjęcie, nie ma problemu. Można wykorzystać każdy skrawek, który będzie Wam się wydawał, że można tam przykleić zdjęcie lub jakąś inną pamiątkę typu choćby bilet z lodowiska. Następna mata i widokówki, <sighs> wizytówki dziewczyn, które wykonały ten album. Z tyłu są gołe plecy, normalnie byłby normalnie stempel osoby, która wykonywała, ale że to wykonywało aż 5 osób i tego typu zapięcie. Ten album zostaje przekazany na rzecz Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy jako podróżujący album. Ja zapewniam, że to nie jest pierwszy i ostatni projekt tej grupy. Na pewno stworzymy jeszcze dodatkowe prace, bo przecież osób potrzebujących jest mnóstwo i zdajemy sobie z tego sprawę. Więc w drogę, przyjacielu. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia.